Bardzo przydatna rzecz do widzenia w na przykład Car Crashing 2. No bo na przykład jak jest atomówka, że na przykład jak ja mam dostęp też do atomówki, albo jak wy macie dostęp, albo nie macie, po prostu ktoś na serwerze odpalił, to się opłaca pojechać na wyjście trójkę, na trójkę. Jedziecie sobie tak, tutaj. Potem jak dojechaliście tutaj na lód, to się opłaca bardzo tutaj wstać, no bo jak na przykład się odpala i właśnie autodestrukcja się odpala, to po prawej na górze jest napisane, że z helikopterem, albo helikopterem, albo taką bonusowa ucieczka. I tam niektórzy mogą nie wiedzieć, o co z tym chodzi. I na przykład właśnie opłaca się tutaj zostawić samochód, jeśli wy macie kupiony dostęp do jądra. Opłaca się tutaj, potem umrzeć, to potem się zespicie tutaj, potem schodzicie na dół, wchodzicie tutaj, jeśli macie dostęp, to jak wam się naładuje, możecie aktywować. I się bardzo potem jak wy to aktywujecie, są dwa miejsca, albo tam wzdłuż na lodzie, albo na pasach startowych tam jest, ta łódka się respi. Jak ja odpalam ją, się spawnuję w samochodzie. Potem się zaczyna ta autodestrukcja. Czekamy, czekamy i po prawej na górze jest napisane bonusowa ucieczka. I o to z tym chodzi, że potem jak się mamy tutaj bonusową ucieczkę, sprawdzamy sobie, jedziemy tutaj, sprawdzamy. Musimy szybko, no bo nie mamy jakąś minutę. No i właśnie widać tą łódkę. Ona się może albo tutaj respić, albo tam z tyłu na tym pasie. Tam poza pasem. O, tutaj łódeczka jest. I za tą łódkę jakby się więcej dostaje hajsu. Tu znachodzicie taką łódkę, ona też może być z innej strony, że może tam być. I albo tutaj na lodzie, albo tam. Na pasie startowym. Tu wchodzicie. Potem czekacie, jak się skończy czas. No i jak czas się kończy, my odjeżdżamy tą łódką. Odjeżdżamy, odjeżdżamy. Jest ten czas i potem wybucha to. No już tu się pojawiamy i dlaczego właśnie mówię, że się opłaca na tą łódkę jeździć? Na przykład wy się zapytacie, po co, po co, ale się z niej zarabia jakby tam no prawie dwa razy więcej niż z helikoptera. Że dużo więcej się zarabia. Na przykład z helikoptera ja zarobiłem jakieś 5 bilionów 500 milionów, a z łódki zarobiłem jakieś 8 bilionów. Więc to się opłaca, no bo więcej się zarabia. Albo jak wy macie dostęp, albo jak ktoś zrobi, to możecie po prostu tak łatwiutko, to jest bardzo przydatne na wiedzenie. No to na tym się kończy mój filmik. Nara.